Zobaczyć, biegnę.
Fajnie. A, ale że akurat dostał znowu szeryfa, no nie da się po prostu z tym A T M. Czemu, czemu Quick i A T M mają zwiększoną szansę na so- szeryfa po prostu?
Pierwszy raz. To idzie ktoś kluczyk robić? Nie. Dobrze. Ej, tylko teraz, żebym nie zginął od razu. Pakietki nie mam. Pój, pójdę z nim. O. Chyba dobra, idę już w drugą stronę.
Co jest?
Ua.
Ale triple.
Aha.
Yy, Quick i Kosiarzek byli...
Ja bym chciał zauważyć, że mamy minera,
Mhm.
Ej,
bo jak był ten...
Ale- Ten- Quick- Ale Quick i Kosiarzek byli loversami, padli w tym samym momencie i yy, najprawdopodobniej od niewi- jakiejś roli niewidzialnej.
Tak, tepło, tepło nas na wenta za kamieniem.
Mo- generalnie jedno ciało...
Czemu od niewidzialnej?
Bo kompletnie nikt koło nich nie stał.
Z tego co grałem, to dopiero w drugim spotkaniu będziesz mógł sobie wybrać osobę.
Ej, generalnie jedno ciało było
Właśnie ja nie wiem, jak to działa, bo nie grałem tym jeszcze.
Nie wiem, po prawej tam, gdzie się robi kartę.
Ale to, że z tych martwych będę mógł wybrać, kim chcę być, czy jak to?
Czyli
Czy wybrać rolę, bo właściwie to nie wiem.
Obok ofisu.
Ja byłem nie, byłem teraz za Szliśmy sobie tunelem do specimena i właśnie Quicka w
Nawet nie widziałem, jak to, jak to wygląda.
Aha, to tam
ogóle mi...
Tak?
Tak.
Szliśmy? A nie pamiętam.
No tak. Nie pamiętam, to ja za tobą biegłem, ale
<laughs> Możliwe.
Ja teraz pomyślałem, że to ewentualnie bomber może być jeszcze.
mijaliśmy Quicka i Quick, czekaj, czekaj, Quick musiał pójść do ofisu, więc ktoś, kto wchodził do ofisu albo wychodził z office'u, jak ktoś widział kogoś, to mówcie teraz,
Okej. Ej, teraz mogę już.
Ale to mamy, mamy minera na sto procent, bo mnie, Legiona i chyba kogoś
Ale-
A kto robił,
tepło.
No, tepło, no.
a kto robił kartę? Bo generalnie jedna osoba stała przy karcie i ciało obok niej leżało.
kamieniem.
W ofisie?
Obok office.
No to powiedziałeś, że za office'em.
Nie, obok ofisu, po prawej Obok,
Powiedziałeś, że obok office'a.
Tak, tak, tak.
nie,
Tam, gdzie były, tam gdzie były te
No dobra.
A, no okej, w tym
witalsy.
no,
witalsy.
A co jak jeśli któryś z nich jest impostorem?
Tak, Że między nimi było tak mniej więcej, nie wiem.
Hej, Hydrens, cześć.
Powiedzmy, że skratka odstępu, więc ja pierw myślałem, że to są y, y, loversi, ale mogła być też bomba.
To ciekawie.
Tak teraz y,
No, mo mogła być bomba, no.
No, być.
A kto
A generalnie
A ile osób masz tam przy tym?
To w sumie kra- zadałoby się z Cranksym, że zaczął uciekać do specimena
Dwie, dwie.
No,
po prostu.
Nie, no nie.
I teraz się
On jakiś sus w ogóle
Macie rafla.
Był przy mnie.
Ja, co, ja mijałem A T M-a, pobiegłem od razu za tobą po prostu do dołu, no.
No i właśnie uciekałem od ciebie, bo myślałem, że chcesz mnie zakurwić.
Tyle. Mijaliśmy Quicka.
Ej, generalnie to kto, by, kto był w Vitalsach wtedy?
Nie chciałem cię zakurwić.
Przy tym, przy, i kartę robił?
No, jak, no dwóch martwych.
Aha! Czyli dwa ciała się tak nałożyły na siebie, <laughs> fajnie.
Nie, nie, jeden obok drugiego.
Nie no.
Między nimi było kratka odstępu.
Dobra, ogólnie tak, no ja bym to jeszcze skipnął, ale stosowałbym rzeczywiście Cranksego, ja T M A też bym stosował, bo A T M też tam był.
Nie, ja nie byłem w ofisie, ja byłem po lewej stronie, uciekałem od Ja nie wchodziłem do ofisa.
To czekajcie, to czekajcie, to, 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 to mnie głosujecie, tak?
Nie.
Nie.
Skip.
A, dobra, myślałem, że...
A, już chciałeś
Bo nie wiedział właśnie, czy ma strzelać.
Nie, coś, Coś powiedzieć, coś powiedzieć.
Jak się spotkaliśmy w ofisie w korytarzu, to ja poszedłem na lewo, a nie do ofisu.
Myślał, czy strzelić już.
Dobra.
No.
Kim był Quietek? Zaraz się go okaże.
Tak, Tak,
Nie, serio, serio, uważajcie.
Dobra, już go sprawdzam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O kurwa. Ej, co jest?
A ten mnie zabił.
Jak cię zabiłem? Nie
A ten mnie zabił i Cranksy mnie wskrzesił.
zabił?
Były trzy śmierci. Trzy śmierci były, sto procent. Trzy śmierci były.
Dobra, dobra, no okej. No to to
Ej.
A T M czy Arez?
Co ty gadasz? Jak ja, jak ja cię nie zabiłem?
Ej,
Ona się
Areza, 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 przepraszam, Areza, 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 Areza.
Jaka jest zdecydowana.
Nie, nie, ona troluje coś.
Ej, by, cicho, dajcie mi powiedzieć. Były trzy śmierci, sto procent.
Areza, Areza,
Ja chcę jedną rzecz powiedzieć.
No dobra,
Ale to- To, to wskrzesił ją, wychodzi na to altruista?
No, no altruista.
A, dobra, wyjebał.
no tylko...
Jego ciało pokazało, Cranksiego pokazało.
I, I jedno ciało zostało schowane. Jest janitor.
Nie.
No nie, Cranksiego pokazało, ktoś kto wskrzesił nie pokazało.
No właśnie.
Aha.
Pokazało.
A, dobra.
No dobra.
A nie, To nie Cranksy, to nie Cranksy wskrzesił.
Ona mówi... Nie, to nie Cranksy. No ona nie... To w ogóle...
Mi wskrzesił, bo komunikacja, nie widziałam.
To Klakier.
Klakier albo Quick
Ej,
no Nie no, Quick w poprzedniej nie żył.
jeszcze nie żyje, nie? Aha.
E, Tylko, tylko Klakier.
Co? Gdzie? W poprzedniej nie żył tylko Quietek i Kosiarzek.
Nie, trzech. O, nie trafił.
A, on musiał strzelać. Ale jak na mnie naskoczyłaś, to mówię, o chuj chodzi, ja sobie skana robię.
Nie no,
A, dobra, dobra, sorry, no racja, racja.
O co chodzi? Tak
Dobra, skipujemy.
Ja kurwa sobie skana robię.
Ej,
Pojebało mi się.
Ej, czekajcie, ale Cranksy jeszcze się z A T M właśnie oskarżał, więc no.
Gener- Ej. Genera generalnie to
Ale nie wiem, byłem w medyku.
Nie wiadomo, kim on był.
Hubi
Był, był, no. Tylko ja nie ogarnąłem, bo jego nie mogłem wybrać, czyli on był zły.
Do masztu.
Co ty nagle gadasz w ogóle?
Co ty gadasz?
Dobra.
No.
Jak ja, ja, ja byłem w labie za T M-em, po czym
Teraz sprawdzimy, kim był kosiarz.
Poszedłem ją naprawić. Ciało Wixy tam leżało i nie, i nie, nie zreportowałem tego.
Ta, ja
Po prostu naprawiłem komunikację i później chciałem zreportować.
Okej.
Nagle Hubi zabija Wixę.
Ja tak było, on był ze mną w medyku. On był ze mną w medyku.
Ja, widzi- ja widziałem w maszcie, że, że podszedł, zabił i do masztu od razu ktoś podszedł.
Dlatego nie reportowali.
Oj, Mardlax.
Możliwe, że to dlatego, że on teraz zginął.
Dobra,
I Wowta dostaje jeszcze.
Od Mardlaxa dostałeś pewnie, no.
Możliwe, że dlatego, że zginął teraz, albo dlatego, że był zły, serio. Ale to on chyba strzelał po prostu, nie? Nie. Tam idę. Za złote Myersa. <laughs> Myersa i nie wiem, W B.
Kurde, już to naprawiłam.
Aha, czyli bomber.
A ten, czy ty poruszyłeś bombę tam?
Ba- no, ten.
Teraz podbiegłem, nie, podbiegłem i dwie osoby stoją przy komsach. I pełno ciała.
Dobra.
No Nie, no nie wierzę
Dobra.
Ja się odsunęłam.
w to. Jestem bomber dalej, ja tam jestem bomberem.
Ja wam- Ja wam powiem tak, ja wam powiem tak.
Dwie osoby stały przy komsach, e, robiły komsy i pełno ciała było, jak podbiegłem.
A ja się akurat odsunęłam, a tam się też od tego odsunął.
Dobra.
Znaczy, ja się odsunąłem. Nie, nie było, ja dopiero dobiegłem na komsy.
Ogólnie najprawdopodobniej został jeden bandyta, bo raz, dwa, trzy, cztery osoby. Cztery?
No nikt inny nie mógł być e, bomberem, w sensie, że na, no był bomber wcześniej, ja tam też przebiegał
Raz, dwa.
Znaczy, jakie dwie osoby, nie, ja nie przebiegałem przez office, poszedłem na lewo, ale
przez ten office.
Siema Basix.
No.
nie rozumiem, dwie osoby, kto, jakie dwie osoby stały przy komsach teraz?
Ej, patrz, tu nie, tego nie mogę, tego nie mogę, dwa, trzy,
Ja żyję, ja się odsunęłam.
Ale ktoś z tobą stał i było pełno
cztery, pięć.
Ale nie wiem, myślisz, że ja
Pięciu aż nie mogę?
Ja teraz dobiegłem do komsów, to ja teraz dobiegłem do komsów.
Kurwa, dziwne.
Tam była Luna, czekaj, Luna na pewno tam była.
Zreportowałem, a ty mówisz, że widziała... widziałaś, jak ja odbiegam.
A na ilu impostorów gramy?
Było niebieskie ciało. Na trzech chyba.
A, no to ogólnie pięciu, pięciu złych nie żyje, nie?
Na trzy.
Aha.
No i git.
Tak? Czekaj, raz, dwa, trzy,
Ale...
Jak pięciu złych.
cztery, pięć.
No, no
A
No pokazuje mi,
nie, nie mów.
jeśli masz imitatora,
że pięć. A ile neutralek?
No, ale...
jeśli masz imitatora, to jest takie coś, że role są w też tylko, które są na głosowaniu użyteczne i nie możesz ich użyć podczas rundy.
Ale jest... No, no, nie ma... Jeśli, jeśli był swapper, jeśli był swapper albo vigilant, no to też
Aha, dobra.
No.
mają, że nie możesz się w nich zmienić.
Okej.
No, no, no.
No, dobra. No ale jestem za, że to nie ma tema.
No, dwie osoby... Dobra, jestem mistikiem.
Gównem jesteś, przecież
To jest...
<laughs>
Mystika wziąłem od Quietka w poprzedniej rundzie.
No i łatwo. <laughs> Gównem jesteś.
Ale kurwa, wysadziłem... Ej, ja wysadziłem chyba kurwa osiem osób w tej grze.
Jeszcze wysadzi... I mnie wysadziłeś przy okazji.
No.
Jego sobie wysadził.
A jaki impostor robi kurwa komsy, kiedy mamy bombera, powiedz mi.
Ale kurwa, S, Boże, Cranksy, na chuja
Chciałem podejść, bo zabiłem.
Mówiłem?
zrespiłeś?
Potem przychodzi taki
Ej,
Chwila zostaje i znowu moi
kietek.
a inżynier trzyma prawie na tyle impostorów?
impostorzy się wypierdzielają.
Ja pierdolę. Co to za rola do chuja, no.
Popłaczę się, kurwa.
Kill dwie sekundy plus minus w storage'u.
No, Quick jest czysty.
To nie Klakier, to nie A B.
To nie
To nie Wixa chyba też tam było?
To nie Legjon.
To nie ja, z, ja z Mordaxem też.
Ja też tam byłem.
Napiszcie na czacie i zobaczmy osobę, której tam nie było. Napiszcie na czacie, zobaczmy osoby, których tam nie było.
Ale ja nie widziałem.
No ja byłem nad tobą tego, downloada robiłem.
A to ja nie wiem, jak się miałem
Ja byłem przez chwilę na kamerach, ale nic wam nie powiem, bo wreszcie biegali tam jak mrówki, jak go strzelali w lewo i w prawo.
Nie żeby coś, ale żyje czternaście osób, dziwisz się, że tyle osób biegało tobie na kamerach?
No chodzi o to, że po prostu się próbuję wyklirować jakoś, wiesz?
Mm.
No ale w sensie...
A gdzie byłeś, Gremlin, całą rundę?
Ktoś spojrzał na tę kamerę?
Hmm.
Ja nawet nie widziałem, żeby kamery się świeciły.
Byłem po Kamer kamer. Wiesz, widziałem, jak ktoś wbiegał...
No, ale Powiedz mi swój ród, powiedz mi swój ród.
E, wbiegłem pierw do laba, zobaczyłem, że tam nie mam taska i pobiegłem sobie później do kamer.
Dobra, musimy wenty obserwować dobrze.
Chwilę,
Powiem tak,
Bo najlepsze, co może zrobić investigator, to jest to, że widzi ślady stóp przy wentach, wystarczy, że ktoś tamtędy przeskoczy.
Kubi, na to, co A poza tym Quicka, który
Ja nawet nie
Tak było przynajmniej, nie wiem czy dalej tak jest.
Quick był teraz w elektryku ze mną i nic nie zrobił.
Hm.
Robiliśmy sobie taski.
Nie zdążyłby dobiec z Medbaya
Nie, no, jest
Nie wiem, w sumie.
naokoło, nie zdążyłby dobiec z Medbaya naokoło do security, gdzie on jeszcze był w elektryku.
Ale to nie było, nie pobiegłem, numer jeden, nie pobiegłem do Medbaya, pobiegłem pierwsze do elektryka, przez storage do elektryka.
Tak, ale byłeś tam z Gremlinem połowę rundy, on nawet nie wspomniał, że był w elektryku.
Co? Z Gremlinem? Nie byłem z Gremlinem, z Kranksim.
Ale ja nie byłem w elektryku.
Byłem z Kranksim.
No nieźle.
Aha, bo oni mają podobne
Kranksim był.
No, z Kranksim.
kolory, to nieważne.
A,
No. To tem.
Ta, tam jest trzech już się nie domyślić, jaką mam rolę.
Powiem ci A T M, że teraz będziesz miał kosę w plecy.
No nie wiem, nie wiem.
A Kosiarzek, gdzie ty byłeś?
Ja w Weaponsach. Tam był
Ale co nie zmienia faktu, że w security nie widziałem ani jednej
Co? Groźby karalne? Może go wygłosujemy?
E, byłem przez chwilę.
Nie widziałem ani jednej osoby.
Ale to...
Serio.
Aha,
okej.
A, A.
okej. Coś się tu zdarzyło.
Ktoś mógł strzelić i zagłosować od razu, bo ktoś akurat zagłosował, kiedy był strzał.
Ma-
Zagłosowałem przed strzałem, ale spoko, mogę być
Quick tak, Quick miał głosa wcześniej na pewno.
Zagłosowałem przed strzałem.
Ale, ale ktoś nie miał głosu i akurat kiedy był strzał, zagłosował.
Poetek Marlax.
Ja, ja zagłosowałem przed strzałem.
Dobra, dziesięć sekund.
No to Nie, skipuję.
głosujemy.
Dobra, skipujemy.
Ja na Kosiarzka głosuję, sus na mnie.
Czemu na mnie głosujesz?
Nie, on był chyba po stronie lewej.
No bo-
Tak mi się wydaje.
Ty też jesteś sus, Gremlin.
Nie, byłem na Weaponsach.
A, okej.
Dzięki.
A czemu na mnie głosowaliście?
Dla sportu.
Też nie wiem, dlaczego na ciebie głosowali.
Okej.
Ja w ogóle tu coś miałem.
Granatowe ślady to są Quietka.
Gdzie ciało?
Dobra, generalnie to Kwik jest.
Co?
Czemu?
No, od do... bo od dołu szedłeś do góry.
A ja mam takie pytanie.
No.
Co?
No to w sumie... Nie, no,
Szedłem do góry, no.
no.
Znaczy nie, no to w sumie było dziwne, jakby tego ciała nie widział, nie? Bo ja też biegłem właśnie od lewej strony i tak się zatrzymałem, bo mi report wyskoczył, nie?
A on też może być jesterem jakiś.
Przepraszam bardzo, mam pytanie do pana Quietek.
Słucham,
Jakie taski robiłeś w tej rundzie, chciałbym wiedzieć.
Byłem w elektryku, robiłem kable, robiłem te do klikania i przełączenia.
A, no
Tylko w elektryku robiłeś taski, tak?
Tak, bo nie zdążyłem.
Wiecie,
A teraz szedłem, robiłem paliwo.
Aha. A chciałbyś mi powiedzieć, dlaczego wyskoczyłeś z Wenta jak ostatni szczur?
Uuu.
Co? Przecież ja szłem paliwo robiłem. I Destru mnie widział.
No chwilę temu widziałem na paliwie.
No i tam skończyłem.
A nie mówiłeś, że paliwo robiłeś.
No przecież na koniec.
Mówił pod koniec, Pod koniec.
Ja, ja się zastanawiam, czemu Destru w ścianę wbiegł e, przy Lower Engine. Czyżby drzwi zamykał?
Dobra.
Czy went się nie rusza.
Mogę, mogę się wybronić jeszcze z jakże mądrych oskarżeń Marlaxa?
Nie, spojrzeć. Czy ktoś wenta nie skoczy
No, ja no.
Marlax, powiem ci tak, kill został wykonany w momencie, kiedy ja już byłem w nawigacji. Więc nie wiem,
Ogólnie, ej, ale
Nie wiem, czy wyskoczył z tego Wenta, ale może.
masz ale
Medium.
Quick wcześniej poda nawet ten czas podawał i e,
Ja bym Quicka w ogóle nie oskarżył.
Mhm.
I w momencie- w momencie e, strzelania Quick był też, e, miał zeskipowany już.
sześć sekund albo siedem ten kill. Ten sześć albo siedem.
Więc no teoretycznie w poprzedniej rundzie,
Więc no nie mówił, że tu robił taska, nie?
Quick nie, na przykład nie mógł strzelać, więc wątpię,
W sumie też to było niedaleko Wenta, więc coś mógł
Też te ślady tak stąd szły bardziej niż stąd.
Gdzie to dokładnie
No na dole jak idziesz na...
Nie wiem.
No w Shieldsach to było.
No, no w Shieldsach.
A Kranksie, a ty skąd przybiegłeś, jak tam światło się mm, w- po- zapaliło?
Eee. No, z lewej strony storage'a i pobiegłem na O dwa i robiłem liście.
Z lewej strony storage'a pobiegłeś do Shieldsów, po czym wróciłeś do storage'a.
Gremlin ogólnie na pewno nie zabił, bo Gremlin był w
Bo-
Nie, nie, nie wróciłem do storage'a.
reaktorze teraz.
W tym momencie byłem w O dwa, wyszedłem sobie
A, okej, czyli ty byłeś
Tak, tak.
z O dwa, jestem na korytarzu, jeszcze nie wszedłem do Shieldsów.
Bo nie wiem, po prostu tak dziwnie przybiegłeś jakby od dołu, jakby od wenta, nie?
Nie wiem, ja póki co skipuję.
Ale...
W sensie pada po jeden kill na rundę, no to...
No nie ma co się spinać.
I ogólnie to mniej krakera na Wenta tepnęło.
Trudno cokolwiek.
No mnie też tepo na Wenta.
No.
A, było tepnięcie na Wenta.
No tak.
Ale jak mówię, Quick jest raczej czysty.
Próbuję, próbuję trzeci raz download robić naprawdę i się nie da.
A, to samo.
To może faktycznie to dlatego były te ślady od Wenta.
Chwila, albo albo tepek.
No dobra. Mogło tak być.
Nie, nie.
Kurwa,
Oj, oj, ja widziałem.
Klakier, klakier, klakier i double kill.
Nie, czekajcie. Poczekaj,
Double kill.
Triple pull
to na pewno był klakier.
Triple, triple, triple
poleciał jakiś.
Kl-
poleciał.
Nie, to nie byłem ja!
Klakier, bo może lowersi.
Mm,
No jak klakier to nie ty?
No nie byłem to ja przecież, ja przebiegałem tam i widziałem, że się ciała wypierdoliły, nie zdążyłem po prostu tego.
Tak, gdzie były ciała? Gdzie były ciała?
One nie padły naraz. One nie padły naraz. I strzelam, że były...
Jak tam jeszcze jedno ciało leżało z tyłu przy
Dobra.
Strzelam, że były w komsach.
shieldsach.
Kto był w adminie na koniec?
Nie, przy shieldsach to leżało.
Kto był na koniec w adminie?
Ja, ja byłem na koniec w adminie.
To ja tam robiłem, ja tam robiłem upload.
Komunikacji to było.
To mnie widziałeś.
No to ja nie widziałem, nie, pamiętam.
No znaczy widziałem, widziałem na tym, na kamuflażu, nie?
No, ale czekajcie, ja tylko...
Ale skoro widziałeś, że ktoś tam jest, no to to, to bym potwierdził.
Ale ja to widziałem, czekaj, tu nie ma co w ogóle wygłosuję klakiera, bo ja
No.
Ale to nie byłem ja, to nie
po prostu widziałem, jak on zabił.
No klakier.
byłem ja przecież. Przy
Jak to nie byłeś ty?
Czekaj.
shieldsach leżą, przy shieldsach leżą dwa kile.
Zauważcie, że Cranksy z Quietkiem raz, razem najeżdżają, a padły trzy
Jak przy... Mm.
No.
kile też, więc...
No a...
No bo klakier i ktoś jeszcze u góry, ja widziałem, że klakier zabijał.
Um, no tak, no klakier... Widziałem skinka klakiera. Jak zbiegał do komunikacji, zabił...
Czyli, ale, ale tam padły trzy kile, to...
No ja biegłem do komunikacji, żeby zobaczyć, kto tam jest przy
To... Ogól,
Y, ja...
komunikacji.
Ej, a mówi...
ogólnie padły trzy kile.
No bo klakier zabił jednego przy mnie, jak ruszyłem do góry.
No to, no to klakier zabił jed...
Nie, no to dobra, to to równie dobrze mógł być, to równie dobrze mógł być Crunchips, bo Crunchips biegał w dół do komunikacji, bo też go tam widziałem, no.
Co?
Gdzie? Co?
Jak dla, jak dla mnie to w ogóle oni się oskarżają, oni wszyscy w trójkę są, <laughs> tylko że jeden jest neutralny, a dwójka jest impostorem.
No nie no, ja naprawiłem przed chwilą komunikację.
Nie, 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 nie.
<laughs>
A patrzę, klakier zabija i ktoś jeszcze u góry, tylko nie zauważyłem kto.
Hmm.
Ja bym klakiera wygłosował, nie?
Ja, ja biegłem zobaczyć do kompsów, kto tam jest.
Ja bym ich wszystkich wygłosował.
W sensie
Nie no, nie
A zaczął od
jak, jak,
głosujcie mnie,
No, na K B?
Cranksiego.
kurwa!
jak dla
Znowu.
Głosujmy ich wszystkich i będzie git.
mnie... Jak
To pewnie A B.
No, jak dla mnie, ja bym ich wszystkich wyrzucił.
Ale ja na, ja na, ja na Cranksiego głosuję, bo...
Ja też daję na Cranksiego, zacząłbym od Cranksiego.
też chyba.
No, no to jestem weteranem.
Jezus, A B, czy ty jesteś impostorem z klakierem i zrobiłeś double killa?
No to po weteranie.
Przecież mnie tam nie było nawet.
Ale głosujcie klakiera, bo ja widziałem klakiera z kina, no chyba, że morfling, nie wiem, to jest
Dobra,
No też
jedyna
teraz...
widziałem klakiera z kina
ewentualność.
Dobrze.
No tak, no i...
właśnie.
Ale jak mnie wygłosowałeś, to przykro, no.
Dobrze, teraz Cranksy, a później yy, Klakier.
Ale jestem weteranem.
Zgłaszamy od razu, od razu zgłaszamy spotkanie i Klakier od razu leci.
Było osiem głosów. Major.
Dobra, może się uda ten upload zrobić.
Dobra,
Nie zgłaszajcie ciała, kurde, jak biegnę za impostorem. Nie.
Ej, czekajcie chwilę, czekajcie, tylko jedno pytanie, jedno pytanie.
Dobra, No.
Kto był teraz w adminie przede mną? Znaczy, ja, robiłem kartę.
Ja.
Kto ja, Mardlax?
No ja, ja tam y, uploadowałem i ten,
A kartę robiłeś?
no.
Hmm.
Bo tak dziwnie mi zniknąłeś w lewym dolnym rogu tego admina.
Ale że-
Nie widziałem, żebyś stamtąd wybiegał.
Ale że Mardlax?
Ale ogólnie ja byłem teraz, widziałem te ciało było w komsach i biegłem na z Mardlaxem.
Nie, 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 teraz klakiera, teraz klakiera.
Przypominam, że
Wydaje mi się, że klakier teraz.
Klakiera.
No,
Dawać klakiera.
To nie byłem ja wtedy w poprzedniej rundzie.
Dawać klakiera.
Byłeś.
Ogólnie nie, nie dam ręki sobie upierdolić, ale wydaje mi się, że Mardlax z tego admina wentem spierdolił, ale nie jestem pewny.
Aha. A, a zwłaszcza, że uciekłem dookoła stołu, żeby, żebyś mnie nie ciachnął, bo nie wiedziałem, kto to jesteś.
No, to już jest tak
No ja też nie wiedziałem kto, dlatego się pytałem.
No ale to, a to kiedy on był w tym, w tym, w tym, tym, tym adminie tam?
Na sam koniec.
No nie.
No to dziwne, że on.
Na-
No to dziwne, to dziwne, że nagle się znalazł y, przy tym, przy ciele i go zgłosił, a ciało jest w komsach. No to szybko tam dobiegł.
No.
A gdzie są komsy?
No, w sumie to trochę dziwne.
Ba bardzo szybko.
Komsy są pod adminem, e, sporo pod adminem.
Czekaj, komsy, kom-
No.
Co nie zmienia faktu, że
Musiałby cały
Było
teraz
storage przebiec. No ale klakiera bym wyrzucił teraz, no tak.
komunikacji. No klakiera dawajcie.
tak, no, oczywiście. No i pamiętajcie, że- Jeszcze kietka za poprzednią rundę.
Ale że co, że ja zgłosiłem wtedy tamte ciało? No za co? Przecież komunikację naprawiłem i widziałem, jak klakier zabił. I jeszcze mówię, że to ja.
No ale tam trzy kile były ogólnie.
Nie, tam były dwa, widziałem, że klakier i ktoś jeszcze. Może lowersi to byli, nie wiem.
Kurwa, Mardlax z wentem spierdolił na pewno. Nie wiem, czy to był dobry strzał.
No ja bym jeszcze wyrzucił tego kietka.
Ej, co jest? Nie, eybii, to ty go ciachłeś.
Jak ja go ciachłem?
Nie, nie ciachnął go.
Byłem Przy, byłem przy przycisku.
Był, A B stał przy stole.
Przepraszam, przepraszam bardzo. Y, dajcie mi coś powiedzieć teraz.
No dawaj.
Quick był y, teraz w adminie, pobierał dane. Stamtąd przy, wybiegał A B z dołu.
Tak.
Jak wybiegałem z dołu, jak ja przy przycisku stałem, przed chwilą Legion mnie mijał.
Nie stałeś przy przycisku.
Stał, stał przy przycisku, słuchaj, chyba że ja... Słuchaj, ja byłem teraz na Weaponsach tam obrócić ten bezpiecznik czy coś i jak wychodziłem z kafeterii, A B stał przy stole. Wracając nie zdążyłem tam, no wracając to już nacisnął przycisk.
No.
Więc by musiał pobiec ze stołu z kafeterii do admina, zajebać Quicka i wrócić z powrotem na przycisk. No to...
No to albo to zostaje Destru i Mardlax teraz.
Eee, albo ty, Kietek, po prostu
Ja byłem w obrońcy.
Nie,
Albo ty.
przybiegłeś od dołu i tam zajebałeś.
to nie mogę być ja. Nie no, ej, ty ciągle na mnie zganiasz, jakbyś, nie wiem.
No, na ciebie zganiam, no, no bo kurde już...
Nie wiem, mi się wydaje tak. Ja jestem prawie pewny, że w poprzedniej rundzie Mardlax ventem wyszedł do tych yy, komsów czy gdzieś tam. I wydawało mi się, że widziałem, jak Quietek też wyskoczył z venta na samym początku w pierwszej rundzie.
Ale... Nie, to ja nie byłem nawet na, u, a gdzie, u góry czy gdzie?
Ej, nie, dobra.
W pierwszej rundzie w Lower Engine. Widziałem, że ktoś tam
To mnie tam nie było w ogóle.
No to a Quitek tam nie był.
skacze z... Dobra, Quietek, Quietek, Quietek.
To mnie tam nie było.
Quitek tam nie był.
Widziałem, jak stamtąd wybiegałeś.
To mnie tam nie było!
Ja głosuję na Kietka.
Ja byłem w elektryku i w storage'u.
Quit...
A skąd przybiegłeś do elektryka?
Wtedy, w tamtych rundach.
Wtedy w tej poprzedniej rundzie.
Z, no z kafeterii szłem storage i elektryk. Z elektryka poszedłem do storage'a na paliwo.
Dobra,
A to chuja tam.
No i minąłeś paliwo, żeby pójść do elektryka i potem wróciłeś na storage'a.
Quitek, jakie masz podejrzenia?
Dobra, nie, no nie mówcie mi, że to jest A B Legion, nie. No to jest,
Jaki A B
Quitek?
albo to może być to?
Legion? No, byłeś przy
Quitek?
Co?
killach, padły trzy...
Marlex mów.
E, bo w pierwszej rundzie byłeś ze mną i niemożliwe, żebyś tam zrobił żadnego killa.
Tak.
E, A B czy Legion?
Ale pamiętaj, że padało jeden pojedyncze kill na początku.
Ale w pier... pierwszej rundzie był jeden kill! Ja w pierwszej rundzie też byłem z Legionem, byłem z y, Klakierem, byłem z Wixą, no przecież wszystko pisaliśmy, kto był w jakim miejscu. My nie mogliśmy zabić w pierwszej rundzie.
Znaczy ja nie mówię, ja nie mówię, że ja nie mówię, że Quietek zabił w pierwszej rundzie, tylko że skakał przez wenta, nie?
No nie, Destru.
Życie.
Byłem imitatorem, nie? Jak coś.
Może <laughs> imitował jakiegoś tego, no, naprawiającego. Kurwa, mam nadzieję, że to nie jest A B, nie? Kurwa. Kurwa, zaraz ginę, nie? To raczej nie Mardlax.
Co tam?
No nic, za bardzo najeżdżaliście, a Quitek na pewno nie był.
A skąd masz taką taką pewność?
No bo...
Nie wiem, ogólnie, ogólnie byłem teraz na komsach i Mardlax chyba przybiegł i też je zrobił i mnie nie zabił, ani ja nie zabiłem jego, no.
No ja stałem przy, ja też stałem przy tych komsach. No bo ja też przy was stałem i patrzyłem na was.
Hmm.
Tylko Destra z nami nie było wtedy.
No, bo ja zrobiłem ostatnie dwa taski. I byłem
Hmm.
Ja też dokończyłem, ja też już dokończyłem paliwo ostatnie i mam też
po prostu po lewej stronie mapy, zrobiłem kabelki, zrobiłem kliknięcie w
No mi zostały dwa taski.
zrobione. No nie wiem.
Jako to szybciej zrobisz.
Aha, czy, czy wy chcecie wyrzucić Legiona? Bez sensu.
Żartuję, spokojnie, nic nie mówię.
A, no ja myślę. A Martek już zagłosował.
no, Nie no i tak Kubik pewnie nie ma tasków czy coś takiego.
No,
No za- jest, są ponad dwa paski, nie? A mi brakuje dwóch tasków tylko.
Ale wydaje mi się, że Quick był majorem.
On no już był imitatorem niby, więc no.
Nie, nie, Kietek był imitatorem niby.
No dobra, nieważne, no.
Ale Quick był majorem, bo w poprzedniej rundzie już były normalne głosy, nie było ani Abstaina, ani nikt nie, dodatkowo nie zagłosował. E, więc no Quick prawdopodobnie zginął i był majorem. I nie wykorzystał swoich głosów.
Znaczy powiem tak, jakby było dwóch impo, to by się już skończyło, więc ja bym po prostu skipnął i ktoś, ktoś w końcu zdechnie.
No, też bym skipnął.
Nie pierdolę.
Aha.
A, wow, naprawdę?
Bardzo dobra
Chyba, że tak.
Mówię, że...
Brawo.
Nie, no.
Skąd ty to wywnioskowałeś?
Nie wiem, nie wiem.
Bo A B najeżdżał na Quitka, a Quitka to
Ale że ja, że A B za-
No ale
byłem
No i co z tego?
tak samo Legion najeżdżał.
Legion tak samo najeżdżał.
procent pewny, że Quitek- Ale ty już od dwóch, trzech.
Ty jako major wiedziałeś, że Quitek jest czysty? Nie rozumiem do końca.
No właśnie, takie X D.
Znaczy mi- No bo Quitka, chodzi mi o to, że Quitek w pierwszej rundzie był ze mną, a wy go oskarżyliście.
Trochę, wiesz, się to nie zgadza twoja dedukcja. No właśnie się zastanawiam nad tym.